Dzień dobry, szanowni, miło was zobaczyć. Na początek bardzo wam dziękuję. Dziękuję wam za to, że, jak mi się wydaje, wysłuchaliście tego mojego apelu sprzed kilku dni. Wtedy prosiłem o to, abyście, jeśli to możliwe, jeśli znajdziecie chwilę, tak często jak to możliwe, zaglądali na naszą stronę www, bo to dla nas bardzo istotne. Każde wsparcie z waszej strony się dla nas oczywiście liczy, to finansowe w szczególności, ale wierzcie mi, że im więcej was będzie na tej stronie, im większa będzie wasza obecność, im częściej tam się będziemy spotykali, tym będą rosły szanse na to, że uda się ten portal rozwijać także ze środków komercyjnych. To naprawdę bardzo ważne i bardzo byśmy chcieli, aby to się udało, a bez was to się nie uda, więc jeszcze raz apeluję, jeszcze raz powtarzam, jeszcze raz zachęcam, jeśli znajdziecie chwilę, poszukajcie tam wiedzy o naszym wspólnym świecie, o tych zagadnieniach, które nas łączą. Spotkajmy się tam, skomentujmy, zajrzyjmy, zostańmy na chwilę, przeczytajmy. Zasięgi będą rosły i wierzcie mi, że tym łatwiej będzie nam ten nasz wspólny w końcu projekt rozwijać i czynić go lepszym. W tym miejscu też, zanim jeszcze zaczniemy rozmawiać, chcę do was zaapelować o to, co tydzień temu nie zaapelowałem. Gapa ze mnie, udostępnijcie. To równie ważne, co wasza obecność na naszej stronie. Podajcie dalej, zaproście innych. Im więcej nas tu będzie, tym większa będzie szansa na to, że przybędzie nas potem na stronie i że zwiększy się liczba tych, którzy przyznają się do tego projektu. Jeśli jest jeszcze chwila na wciśnięcie udostępnij, to bardzo proszę. Szanowni Państwo, zrobiło się jaśniej wczoraj. Jakoś tak bardziej świeżo. Pan Tomek rzucił robotę. Pan Tomek z IPN-u. Nic w tym dziwnego. Każdy przyzwoity człowiek musi przyznać, że tak to powinno zresztą być. On nie powinien był się pojawić nawet jako kandydat na dyrektora wrocławskiego IPN-u, no ale pojawił się, więc razem z nim pojawiło się oczywiste oczekiwanie przyzwoitych ludzi, że ktoś w porę zrobi z tym porządek i wycofa tego pana, albo ten pan sam się wycofa z tego projektu kandydowania na ten fotel. Stało się jak się stało i bardzo dobrze. Pytanie tylko, dlaczego musieliśmy aż tak długo czekać na tę reakcję? Dlaczego musieliśmy się przyglądać temu kontredansowi dziwnych argumentów wymienianych przez obie strony, sporu w końcu, no bo zrodził się spór. Jest grupa polityków prawicy, która od początku odcięła się od tego projektu, mówiąc, że ktoś taki nie może być dyrektorem instytucji, która dba o naszą prawdę historyczną. Ale nie będę Państwa za to chwalił, bo jak mówię, tak się zachowuje każdy przyzwoity człowiek i za przyzwoite zachowanie nie ma sensu nikogo chwalić. Można natomiast zapytać, dlaczego jest grono bardzo poważnych ludzi, którzy nie potrafili znaleźć w sobie prawdy w tej sprawie.
Gorącym orędownikiem pana Tomka na tym stanowisku był prezes Instytutu Pamięci Narodowej, którego w tym miejscu należałoby zapytać, kim pan właściwie jest, panie prezesie? Bo pan do samego końca bronił argumentu o tym, że pan Tomek jest kapitalnym naukowcem, świetnym kandydatem na to stanowisko, a wszystkie te historie, które wydobyła na wierzch prasa, to są błędy jego młodości. Nawiasem mówiąc, mamy kolejny przypadek, w którym widać czarno na białym, że gdyby nie dziennikarze, to byśmy prawdopodobnie musieli tę żabę zjeść i prawdopodobnie musielibyśmy się obnosić ze świadomością, że na czele instytucji dbającej o naszą prawdę historyczną stoi kryptofaszysta. Nawet nie jestem pewien, czy krypto. Jak mówię, pan prezes utrzymuje, że pan Tomek to człowiek, który w młodości popełnił kilka błędów, ale generalnie jest w porządku. Kiedy mleko się rozlało i pan Tomek już nie mógł dłużej znieść krytyki i musiał się podać do dymisji, to pan prezes Instytutu Pamięci Narodowej mógł tylko stanąć na konferencji prasowej i powiedzieć, że zaszły pewne okoliczności, w których pan Tomasz nie może pełnić tej funkcji. Nie powiedział, o co właściwie chodziło, nie ujawnił kontekstu, w jakim wszyscy tkwimy w tej dyskusji. Po prostu uznał, że chodzi o pewne okoliczności. Kim pan jest, panie prezesie? Nie ma błędów młodości w tej sprawie. Żyjemy w XXI wieku. Pewnie nikomu tego nie muszę tłumaczyć, ale może dla porządku warto przypomnieć. Żyjemy w XXI wieku. W Polsce. Jeżeli kogokolwiek na ulicy zapytacie, czym jest salut rzymski, to może zrobić wielkie oczy. Ale jeśli zapytacie go, jak się witali Hans Kloss i Hermann Brunner, to nie będzie miał żadnych wątpliwości. Pan Tomek wymachiwał ręką w geście, którym pozdrawiali się hitlerowscy okupanci. Ludzie, którzy budowali w Polsce obozy koncentracyjne, którzy katowali Polaków na Pawiaku, którzy organizowali łapanki. Można wymieniać te grzechy jeszcze w nieskończoność. Tym jest gest, którym pan Tomek się chwalił publicznie, który pozwalał fotografować i o którym potem mówił, że to po prostu salut rzymski. To nie jest żaden salut rzymski. To jest pozdrowienie hitlerowców. W Polsce to ma oczywisty kontekst, żaden inny. I każda próba mydlenia komuś oczu jest dowodem na albo złą wolę, albo głupotę. Podejrzewam to pierwsze. Choć to drugie to nie jest jakaś szczególnie egzotyczna perspektywa. Niewiele brakowało, a zostalibyśmy na świecie z tą gębą. Zostalibyśmy Polską, która ma twarz młodzieńca podnoszącego rękę w hitlerowskim pozdrowieniu, który decyzją władz państwowych, a w każdym razie agendy tego państwa, został dyrektorem instytucji dbającej o naszą polską pamięć historyczną. Niewiele brakowało, a tak by się stało. Nie stało się tak tylko dlatego, że było grono przyzwoitych ludzi, którzy powiedzieli, nie ma mowy.
I mówili to wystarczająco długo, aby wreszcie dotrzeć do kogoś w tym kraju. Ja nie wiem, czy tylko do pana Tomka, czy była to jego autonomiczna decyzja, nieważne. Problem polega naprawdę tylko na tym, dlaczego tak długo w Polsce musieliśmy to znosić, bo znosiliśmy ten absurd przez ładnych kilka dni. A ja wiem dlaczego. Dlatego, moi drodzy, że faszyzm jako doktryna polityczna nie występuje tylko w podręcznikach. Faszyzm ma swoją definicję, ona jest długa i skomplikowana, ale jest kilka elementów, które składają się na faszyzm i które możemy bardzo łatwo zidentyfikować. Jest ich wiele, ale kilka z nich warto przytoczyć w kontekście naszej, jakby to ująć, dzisiejszości. Oto bowiem faszyzm jest doktryną polityczną, która zakłada, że państwo jest omnipotentne. To ma nawet swoją łacińską nazwę. Państwo jest tym elementem, który wszystko spaja. W nauce mówi się o tym etatyzm. Państwo musi wszędzie znaleźć swoje miejsce. Państwo zawsze musi udowodnić, że jest lepsze i od samorządu, i od nieusporządnionej gospodarki, od każdego elementu, w którym funkcjonuje społeczeństwo. Państwo musi mieć tam swoje agendy, swoich ludzi, na ogół dobrze opłacanych, bo panuje przekonanie, że państwo jest lepsze od wszystkiego. Jest tym nadrzędnym dobrem, które jest ważniejsze od pojedynczych dóbr pojedynczych ludzi. Faszyzm jest zjawiskiem, które boi się obcych. Panicznie. Jest ksenofobiczny krańcowo. Obcych nie lubi, bo są obcy. Mówią obcym językiem, bo reprezentują obcą kulturę. No bo są obcy. Obrzydza się ich tak, jak to tylko możliwe. W XXI wieku to nie jest łatwe, ale robi się to, tłumacząc, że stanowią zagrożenie, że się nie asymilują, że mogą być potencjalnymi terrorystami, a w ostateczności, że roznoszą zarazki. Takich argumentów w faszystowskich ustrojach też się używa. Faszyzm jest instytucją, która się brzydzi każdą inną doktryną polityczną, ze szczególnym uwzględnieniem liberałów. Liberałów nie cierpią ponad wszystko, komunistów też, ale komuniści są nielegalni, więc tu nie mają problemu w wielu miejscach na świecie. Za to liberałów nie cierpią, bo uważają ich za słabych w porównaniu z silnym państwem etatystycznym, skoncentrowanym wokół silnego wodza i silnej ideologii.
I co wynika z nienawiści do liberałów, faszyści nie lubią również demokracji parlamentarnej. Kiedy już muszą ją tolerować, bo ona jest, no to czynią ją kadłubkową. Odzierają ją z wszystkich narzędzi, którymi demokracja dysponuje. Odbierają narzędzia, odbierają procedury. Jeśli nie mogą odebrać procedur, to czynią je nieużytecznymi albo próbują je minimalizować. Odbierają prawo do dyskusji. Jeśli już dyskusja się musi potoczyć, no to dyskutanci z tej drugiej strony mają tak mało czasu na tą dyskusję, jak to tylko możliwe. Jeżeli podejmuje się decyzję, to na ogół w taki sposób, aby ci potencjalni dyskutanci o tym nie wiedzieli albo nie mieli żadnego czasu na potencjalną reakcję. Tak właśnie wygląda faszyzm. Spróbujcie ogarnąć te cztery raptem elementy i powiedzcie mi, czy coś kojarzycie. Szerokości.